Śmierć Boga dziś się dalej dokonuje. O biedni politycy, o biedni sędziowie, prokuratorzy, adwokaci. Jaki będzie dla was dramat, kiedy Bóg wyciągnie wam karteczkę na sądzie i pokaże czerwoną kartkę z Michałem Archaniołem. To będzie dla ciebie znak, że jesteś mordercą Boga. Co wy zrobicie? Jak będzie wielkim dramatem dla kapłana, kiedy Bóg mu pokaże, czy profesora, że byłeś mordercą Boga. Trzem moim wykładowcom jestem w stanie publicznie nadać tytuł mordercy Boga z seminarium. Kiedy składam historię, jako historyk wyciągam coraz to nowsze wątki. Minimum już trzech morderców Boga mnie kształtowało. Posłuchajcie tego słowa, żeby to zrozumieć. Otóż Bóg zostanie zabity przez człowieka w swym ciele człowieka Boga, czyli mówi o swojej śmierci. Tu Pan Jezus wyciąga całe karty, kim jest. I w duszach tych, którzy zabiją człowieka Boga. Czyli ktoś sprawcą lub ty sam, morderca Boga. Stąd też wielu z was się nie nawróci, niech się spodziewa, że otrzyma czerwoną kartkę i to w lewej ręce pokazaną. W dniu sądu. Wtedy, żebyś był już biegły, to ci Natanek ksiądz o tym powiedział. Jesteś mordercą Boga w swojej duszy. I tak dojdzie do tej zbrodni, w której jej sprawcy nie wzbudzili przerażenia. Dziś te zbrodnie dokonywane na duszach tak wielu ludzi nie wzbudzają żadnego przerażenia w arcykapłanach, pasterzach, wiernych Kościoła. Nikt nie reaguje. Tak dojdzie też do zbrodni ojców, braci, synów przeciw synom, braciom przeciw ojcom. Będziecie wszyscy znienawidzeni z powodu mego imienia, lecz ten, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.